W zadaniach egzaminacyjnych i tych lekcyjnych bardzo często będą sprawdzane Wasze umiejętności związane z argumentowaniem, formułowaniem opinii. Oprócz dłuższych form wypowiedzi pisemnych możecie być poproszeni o zredagowanie krótszej wypowiedzi, m.in. głosu w dyskusji, w którym wyrazicie własną opinię na określony temat. Tego typu wypowiedzi o charakterze argumentacyjnym mogą na przykład zaczynać się takimi sformułowaniami. Zabierz głos w dyskusji na temat. Napisz komentarz w sprawie. Przedstaw swoje stanowisko. W tym materiale filmowym krok po kroku pokażę Wam, jak poprawnie zredagować głos w dyskusji. Jako ciekawostkę podpowiem Wam, że ta forma wypowiedzi pisemnej pojawiła się na egzaminie ósmoklasisty w 2020 roku. Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Jak już zapewne wiecie, dyskusja to ustna lub pisemna wymiana opinii na określony temat, wspólne jego omówienie. Swoją opinię popieramy argumentem. Dyskusja zawsze prowadzona jest na dany temat i powinna zmierzać do określonego celu. Dyskusja to wspólne rozwiązanie problemu, możliwość wypowiedzenia własnego zdania i możliwość poznania poglądów innych osób. Ogólnie rzecz ujmując, budowa głosu w dyskusji jest tak naprawdę prosta i opiera się na dwóch podstawowych cechach tego typu wypowiedzi. Najpierw wyrażamy własne stanowisko i w drugiej części je rzeczowo uzasadniamy. Stanowisko to moje zdanie, założenie na określony w poleceniu temat. Składa się z dwóch elementów. Wyrażenia wprowadzającego stanowisko i samego stanowiska. Swoje zdanie wprowadzamy za pomocą charakterystycznych wyrażeń, na przykład moim zdaniem, uważam, że, sądzę, że, według mnie. Do wyboru. Kolejnym elementem fakultatywnym jest wyraz łączący nasze stanowisko z uzasadnieniem. Stosowanie tego elementu ułatwia nam wprowadzenie całego uzasadnienia. Oczywiście uzasadnienie możemy zredagować w odrębnych zdaniach bez wyrażenia wprowadzającego. Przykładowe wyrazy łączące wprowadzające to na przykład ponieważ, bo, dlatego że, warto wskazać, że. To ostatnie wyrażenie pozwala wprowadzić uzasadnienie w oddzielnym zdaniu. Dalej wprowadzamy już nasze uzasadnienie, które dokładniej składa się z kilku elementów. Przede wszystkim argumentów, czyli dowodów potwierdzających nasze zdanie.
Możemy wprowadzić je lub nie przy użyciu przykładowych wyrażeń. Przede wszystkim w pierwszej kolejności, po pierwsze, kolejny argument dotyczy. Na końcu formułujemy krótki wniosek podsumowujący naszą wypowiedź. Może być to jakaś refleksja wypływająca z naszych argumentów, podsumowanie. Możemy wprowadzić wniosek za pomocą przykładowych słów, na przykład dzięki temu na tej podstawie można wysnuć wniosek, że z przedstawionego argumentu jasno wynika, że czasami wniosek ten możemy sformułować bez żadnych wyrażeń wprowadzających. Redagujemy go w oddzielnym zdaniu. Z treści samego tego zdania wynikać będzie, że jest to nasz wniosek. Przy tej formie wypowiedzi pisemnej bardzo ważną rolę odgrywa słownictwo. Dlatego też mam dla Was podpowiedź. Używając odpowiednich wyrażeń wprowadzających poszczególne elementy schematu, otwieramy możliwość prawie z automatu ich poprawnego zredagowania. Na przykładzie akurat głosów w dyskusji wyraźnie można zobaczyć, jak ważne jest słownictwo w wypowiedziach pisemnych. Oczywiście starajcie się budować opinię z wykorzystaniem różnych wyrażeń i słów dostosowanych do tematu, problemu zawartego w poleceniu. Na początku swojej redakcyjnej przygody z wypowiedziami o charakterze argumentacyjnym zacznijcie od przykładowych wyrażeń, a w miarę tworzenia waszych kolejnych prac wprowadzajcie swoje słowne konstrukcje oryginalne, właściwie oddające charakter poszczególnych elementów kompozycyjnych. Moi drodzy, głos w dyskusji zaliczamy do tych krótszych wypowiedzi pisemnych. Może mieć on różną długość, która zależy przede wszystkim od polecenia, naszego zamiaru wyczerpania tematu, oczywiście też od wolnego miejsca, jaki będziemy mieli do dyspozycji. Nasz przykład z dwoma argumentami nawiązuje do dyskusji na temat potrzeby stosowania szczepień. Uważam, że szczepionki są potrzebne, ponieważ ratują życie i w przypadku ewentualnej infekcji pozwalają daną chorobę przejść w sposób łagodny, bez powikłań. Dzięki szczepionkom ludzie mogą normalnie funkcjonować bez ryzyka wybuchu epidemii. Kolorami zaznaczę Wam teraz poszczególne elementy kompozycyjne naszego głosu w dyskusji. W naszym przykładzie stanowisko wprowadzamy za pomocą słów uważam, że. Stanowisko, szczepionki są potrzebne. Wyraz łączący stanowisko z uzasadnieniem to ponieważ. Argument pierwszy, udowadniający nasze stanowisko, ratują życie. Z kolei argument drugi to w przypadku ewentualnej infekcji pozwalają daną chorobę przejść w sposób łagodny, bez powikłań.
Na końcu mamy wniosek. Dzięki szczepionkom ludzie mogą normalnie funkcjonować bez ryzyka wybuchu epidemii. Wniosek ten wprowadziliśmy słowem dzięki. Przykład drugi dotyczy zajęć dodatkowych organizowanych w szkole. Moim zdaniem warto uczęszczać na dodatkowe zajęcia organizowane w szkole. Po pierwsze, utrwalamy wiadomości, które zdobyliśmy na lekcjach. Po drugie, poszerzamy materiał o nowe informacje i umiejętności. Na tej podstawie można wysnuć wniosek, że wiedza zdobyta na tego typu zajęciach pozwoli lepiej zdać egzamin ósmoklasisty. Wyrażenie wprowadzające stanowisko moim zdaniem, a stanowisko w naszym przykładzie to warto uczęszczać na dodatkowe zajęcia organizowane w szkole. Wyrazu łączącego stanowisko z uzasadnieniem w tym przykładzie akurat nie ma. Pierwszy argument to po pierwsze utrwalamy wiadomości, które zdobyliśmy na lekcjach. Drugi argument po drugie poszerzamy materiał o nowe informacje i umiejętności. Nasz głos w dyskusji kończymy wnioskiem. Na tej podstawie można wysnuć wniosek, że wiedza zdobyta na tego typu zajęciach pozwoli lepiej zdać egzamin ósmoklasisty. To wszystko na temat. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Jedną z cech charakterystycznych dyskusji jest ewentualność szybkiego podnoszenia poziomu emocji na wyższy poziom. Dlatego też należy znać zdecydowanie zasady kulturalnej dyskusji. Po pierwsze, w dyskusji nie kieruj się emocjami. Po drugie, uważnie słuchaj swojego rozmówcy. Trzecie, krytykuj argumenty, nie osobę. Czwarte, zwracaj się z szacunkiem do wszystkich dyskutantów. Piąte, nie obrażaj. Szóste, nie wyśmiewaj. Siódme, nie krzycz. Ósme, nie groź. Dziewiąte, nie zmieniaj tematu dyskusji. I dziesiąte, nie używaj sofismatów, pozornie prawdziwych argumentów, w których pojawiają się błędy logiczne.